W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Księgi Wyjścia. Nie bójcie się, pozostańcie na swoim miejscu, a zobaczycie zbawienie od Pana, jakie zgotuje nam dzisiaj. Pan będzie wa- Pan będzie walczył za was, a wy będziecie spokojni. Panie Boże Ojcze, dziękujemy Ci za wielki dar życia, jakim obdarzyłeś każdego z nas. Dziękujemy Ci, że znów przeżywamy piękny dzień, jakim jest niedziela, że możemy modlić się razem, wspólnie oddawać Ci cześć. Jesteśmy wdzięczni za wszystkie Twe łaski, jakich nie skąpiłeś nam w minionych dniach. Zawsze mogliśmy liczyć na Twą ochronę z nieba, na bezpieczne doprowadzenie nas tutaj. Dobry Panie, pamiętamy o słowach Pisma Świętego. Odrzucamy lęk i napełniamy nasze serca Bożym pokojem. Prosimy, błogosław nam na nowy tydzień. Bądź z nami, bo tylko z Tobą damy sobie radę ze wszystkim. Wiemy, że w Tobie jest nasz ratunek od wszelkiej krzywdy. Nic nam nie zagrozi w Twej bliskości. Ofiarujemy Tobie wszystko, co dla nas ważne, nasze rodziny, nasze zdrowie, całe nasze życie. Błagamy, bądź nam ochroną. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!